Czerwony kapturek. Za siedmioma rondami, za siedmioma blokami żył sobie kapturek z innymi dresami. Był bardzo grzeczny i nie wadził nikomu. Przynosił różne fanty do swojego domu. Rodzice tacy dumni byli z chłopca swego, gdy ochoczo skakał po browar do nocnego. Kapturek podstawówki nigdy też nie skończył, ale za to w życiu bardzo dobrze szpącił. Kładł się o świcie, wstawał o zmroku, wszystko by pilnować porządku wokół bloku. Czerwony kapturek był bardzo wesoły, uwielbiał przewalić hajs na pierdoły. Mijały dni wolno, spokojnie, leniwie, aż przyszła wiadomość, ruszyła dotkliwie. Babcia kapturka wiadomość napisała. Od dilera w tym tygodniu zioła nie dostałam. Czerwony kapturek przykładnym był wnukiem, więc ruszył do babci z właściwym rynsztunkiem. Kapturek bardzo żwawo kroczył przez swe miasto. Przystanął na momencik przywalić pederastom. W tym samym czasie info o ziole dla babuni dostał sierżant Wilk. A zioła on nie lubił. Od razu zaświtała myśl między uszami. Babcinę się przekupi, najlepiej złotówkami. Plan był bardzo prosty. Babcia wnuczka sprzeda, bo rentę po kryjomu listonosz jej zabiera. Tak jak wilk wymyślił, tak też właśnie zrobił. Babcia przekupiona, kapturek już zgubiony. Wilk w stroju babuni w łóżku wyleguje. Kapturka z jego ziołem spokojnie oczekuje. Wtem wpada zdyszany czerwony kapturek. Wyciąga nabitą lufę na ratunek. Podejrzeń jednak nabrał, bo babcia jakaś dziwna, więc lufę do kieszeni bardzo szybko skitrał. Dlaczego się pod kocem, babciu moja, chowasz? Odpowiem ci, kapturku, jak mi zioło oddasz. A czemu masz na brodzie zarost zarąbisty? Bo włosy mi migrują prosto z mojej głowy. A czemu taka młoda jesteś jak przed laty? Stosuję krem z filtrami kupiony od ciapatych. Czemu głos masz dziwny, niski, chrypliwy? Walnęłam bombę bimbru, bez żadnej przepity. Kapturek nim przekminił, że coś tu nie tak jest, to wilk na niego ruszył, jak wygłodniały zwierz. Myślicie, że to koniec historii tej ziomale? Nic bardziej mylnego. Słuchajcie teraz dalej. Kapturek za swym ziołem latał cały ranek, lecz ktoś mu sprzedał zwykły, domowy majeranek. Babcia za hajs wilka, który przytuliła, trochę dała biednym, resztę zaś przepiła. Kapturek wciąż się śmieje, pije od poranku. Sierżant chciał mieć awans, ma torbę majeranku.